Brodnicki Park Krajobrazowy to kraina jezior, rzek i lasów. Drwęca jest jedyną rzeką w Polsce, która na całej swej długości stanowi rezerwat przyrody. Park ten obfituje w bogatą faunę i florę. Podstawę stanowią ptaki wodno-błotne oraz gatunki wpisane do Polskiej Czerwonej Księgi, np. bocian czarny czy bielik. Z dużych ssaków natomiast można na tym terenie spotkać dzika, jelenia oraz bobra. Na terenie parku istnieją dogodne warunki do uprawiania różnych form turystyki aktywnej. Turysta zainteresowany historią tego regionu powinien odwiedzić Brodnicę, główne miasto Pojezierza. Symbolem parku jest ptak wędrowno-wodny, perkoz dwuczuby.